Hej, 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 witam was wszystkich bardzo serdecznie w nowej serii na moim kanale Sport, a tym razem będzie to Portal. E, oczywiście już chciałem powiedzieć Portala dwójki, ale to jeszcze nie, to jeszcze będzie później. E, oczywiście Portal będzie się pojawiać w miarę co drugi dzień, może, w miarę, może codziennie, zobaczymy jak to teraz będzie, ponieważ mam tam problem z YouTube'em, jak e, kto wie, ten wie. E, I mam nadzieję, że wszystko się jakoś rozwiąże. A tymczasem startujemy. Będziemy grać oczywiście postacią Chell. E, Portala raczej nie trzeba nikomu przedstawiać, ale i tak sobie go przejdziemy. Tak sobie postanowiłem, nawet po to miniaturki zrobiłem, żeby to właśnie przejść razem z wami. Jeśli oczywiście zginę, umówmy się tak, że możecie mi napisać, że jestem słaby w komentarzach. No ale oczywiście też, jeśli wam się oczywiście dany odcinek będzie podobał, lub może nie, no to dajcie tam łapkę w górę, w dół, cokolwiek. No i tyle, zaczynamy. Zaczynamy rozdział pierwszy, nowa gra. Tak myślę, że oczywiście zrobimy tyle, ile będzie w stanie na dany odcinek. To jest niby podzielone na rozdziały, ale oczywiście zobaczymy, jak to nam wszystko pójdzie. Na początku oczywiście takie tutoriale. Mm, oczywiście też całą, całą naszą, nasze, wszystkie nasze testy będzie nam towarzyszyć GLaDOS.
Hello, and again, welcome to the Aperture Science Computer Aided Enrichment Center. We hope your brief detention in the relaxation vault has been a pleasant one. Your specimen has been processed, and we are now ready to begin the test proper. Before we start, however, keep in mind that although fun and learning are the primary goals of all Enrichment Center activities, serious injuries may occur.
Najlepsza część.
For your own safety and the safety of others, please refrain from Por favor, por donde Stand back. The portal will open in three, two, one.
Muchas gracias, señorita GLaDOS. Yy, oczywiście, jak to w portalu jest, mamy specjalne buty chroniące nas przed upadkiem. Yy, nasza bohaterka to Chell. Mamy aktualnie yy, pomarańczowy kombinezon, niczym jak w więzieniu. No i idziemy. Robimy te testy, o które nas, nas prosi. Oczywiście jest bardzo możliwe, że w jakimś momencie się zatnę, ale mam nadzieję, że to nie będzie na długo, a jeśli już będzie, to oczywiście
Excellent. Please proceed into the chamber marked after completing each test. First, however, note the incandescent particle field across the exit.
będzie jakieś cięcie.
This Aperture Science Material Emancipation Grill will vaporize any unauthorized equipment that passes through it. For instance, the Aperture Science Weighted Storage Cube.
W tym pierwszym rozdziale mamy dziewiętnaście testów, zobaczymy, ile będziemy w stanie zrobić.
Please place the weighted storage cube on the fifteen hundred megawatt Aperture Science Heavy Duty Super Collider Super Button.
Szybciej skaczemy niż chodzimy. Dobra, niech nam się otworzy tutaj portal, dokładnie. Fuck. No nie, zamknęła nas. GLaDOS, wypuść! Teraz! Halo! Dzięki. W sumie mógłbym tak nie przechodzić, ale nieważne. Mamy ten.
Perfect. Please move quickly to the chamber lock, as the effects of prolonged exposure to the button are not part of this test.
Tak, oczywiście GLaDOS jest cyniczna i ma tam swój humorek. E, także będzie zabawnie, tylko trzeba uważać, żeby nic sobie nie zrobić. Możemy sobie tutaj kucać. Prawie niczym się czołgamy. <laughs> Dobra. Mamy szybkie loading screeny, a w sumie ich brak, no tylko mamy napis wczytywanie.
You're doing very well. Please be advised that a noticeable taste of blood is not part of any test protocol, but is an unintended side effect of the Aperture Science Material Emancipation Grip, which may, in semi-rare cases, emancipate dental fillings, crowns, tooth enamel, and teeth.
Ten portal gun, który te teraz dostaniemy, strasznie hałasuje. Dlatego trzeba go zdobyć i się go pozbyć.
Very good. You are now in possession of the Aperture Science handheld portal device. With it, you can create your own portals.
Oczywiście pozbywamy się kamerek dla achievementa, bo dlaczego by nie?
These intradimensional gates have proven to be completely safe. The device, however, has not. Do not touch the operational end of the device. Do not look directly at the operational end of the device. Do not submerge the device in liquid, even partially. Most importantly, under no circumstances should you.
No i tego najważniejszego nie dowiedziałem się, no.
Please proceed to the chamber lock. Mind the gap.
Dobra, lecimy.
To ensure the safe performance of all authorized activities, do not destroy. Well done. Remember.
W teście może wziąć udział także ktoś z twojej rodziny. O kurde, siostrę zawołam. Z siostrą będę to robił testy. Zobaczymy, jak będzie szło. <laughs>
Welcome to Test Chamber four. You're doing quite well. For your own safety, do not destroy vital testing apparatus.
Noż kurde, nie trafiłem sobie. Chodź tu.
Once Again, excellent work.
A, dziękuję.
As part of a required test protocol, we will not monitor the next test chamber. You will be entirely on your own. Good luck.
Coś tak czuję, że kłamiesz, GLaDOS, wiesz? Ja w jedynkę nie grałem, ale no... Testy są na razie proste, także nie podejrzewajcie mnie o nic. <laughs> Czuję się dosyć żwawo, nie? W tych testach. Cyk.
Certain objects may be vital to your success. Do not destroy testing apparatus.
Dobra, GLaDOS, nie panikuj. Będzie wszystko dobrze.
Vital testing apparatus destroyed.
Będzie dobrze, musisz mi uwierzyć. Chyba że nie chcesz mi wierzyć, no to trudno. Nie ty pierwsza.
As part of a required test protocol, our previous statement suggesting that we would not monitor this chamber was an outright fabrication.
No właśnie, widziałem, przecież tak to by nie było kamer.
Good job. As part of a required test protocol, we will stop enhancing the truth in three, two.
Ubarwiałeś rzeczywistość? No nie mów. Jak tak mogłaś, GLaDOS, no. Mi coś takiego. Nie lubisz mnie. Dobra. Na razie mamy osiem minut rozgrywki i idzie dosyć żwawo. Ale to są pierwsze testy.
While safety is one of many Enrichment Center goals, the Aperture Science, unbelievable, you
Subject name here.
Shell.
must be the pride of.
Subject hometown here.
Nie wiem jakiego miasta, ale dobra. Ale nasza postać nazywa się Chell. Nie wiem, czy GLaDOS nie... To, to może RODO jest, nie? I, i GLaDOS nie chce podać. GLaDOS przestrzega RODO, no może tak została zaprogramowana i... Albo nie chce powiedzieć...
Warning devices are required on all mobile equipment. However, alarms and flashing hazard lights have been found to agitate. Good. Now use the Aperture Science unstationary scaffold to reach the chamber lock.
Dobra. <laughs> Ja się przestraszyłem, przecież tutaj nie ma żadnego kwasu ani nic. Znaczy tam jest coś czerwonego, niefajnego. I, i to nie wygląda za przyjemnie, nie? Ale... Ale się przestraszyłem. Odcinki, no zobaczymy. Postaram się, żeby były jakoś dwadzieścia pięć minut, może pół godziny. Tak aby nie były za długie, nie były za krótkie. Były w miarę tak optymalne.
Także zobaczymy, jak będzie szło. Na razie idzie no, bardzo prosto, o czym już wspominałem, no ale warto wspomnieć jeszcze raz. Ja bym na przykład o czymś takim zapomniał, no nie to, że ja was jakoś źle oceniam, po prostu jak wpadnę w taki słowotok, to czasem zapominam, co mówiłem przed chwilą.
Please note that we have added a consequence for failure.
No i tak to wygląda właśnie.
Any contact with the chamber floor will result in an unsatisfactory mark on your official testing record, followed by death. Good luck.
Dobra, zrobimy coś takiego. Coś takiego, będzie dobrze. Ideolo. No nie, winda mi ucieka. Wracaj tu, nie zdążyłem. Tu już mamy kwasik. To wygląda jak jakaś taka benzyna. Benzyna jak się wyleje, to jest taka fajna tęczowa, tylko że to nie jest tęczowe. Ale takie ble. Aż się dymi już. Może to Shrekowi zabrali? Ja nie wiem. Może. <laughs> Co ja mówię?
Very impressive. Please note that any appearance of danger is merely a device to enhance your testing experience.
Tak, to ma podnieść moją adrenalinę, żebym efektywniej myślał i, i czuł niebezpieczeństwo, żeby jednak jak najszybciej stąd uciec, tak jakbym był w filmie Piła. Na szczęście nie oglądam horrorów, ani w nie nie gram, także... Znaczy oglądam jak ktoś gra, nie? Ale sam nie gram.
The Enrichment Center regrets to inform you that this next test is impossible.
Nie oglądam filmowych horrorów.
Make no attempt to solve it.
Jak to niemożliwe? No na razie jest niemożliwy, bo nie mogę se kostki złapać. Nie wiem, coś... Dobra, mamy kostkę. Aż za bardzo ją słychać.
The Enrichment Center apologizes for this. Fantastic. You remained resolute and resourceful in an atmosphere of extreme pessimism.
Oczywiście dzięki tobie, dzięki twojej osobie, która zapewnia nam ten pesymizm, to, to jest wszystko dobrze, nie? Wszystko jakoś idzie. I przypominam, jeśli zginę, możecie napisać, że jestem słaby. <laughs>
Hello again. To reiterate, momentum.
Co to za ostrzeżenia, których nie słyszę, no?
Spectacular. You appear to understand how a portal affects forward momentum, or to be more precise, how it does not.
Ojejku, no.
Momentum, a function of mass and velocity, is conserved between portals. In layman's terms, speedy thing goes in, speedy thing comes out.
Tak, zachowanie prędkości. Wiadomo, o co chodzi. Idziemy dalej. Ciekawe, czy mi się uda wszystkie kamery zbić, bo w sumie nie wiem. Chyba jedenaście już mamy zbitych. A chyba jest trzydzieści trzy, jak patrzyłem achievementy. Jak się uda zrobić, to fajnie. Jak nie, to ni-, nic nie, nic nie, nic nie szkodzi. <laughs> Się plączę już powoli. Ale jednak trzeba to utrzymać, te, te takie flow.
The Enrichment Center promises to always provide a safe testing environment. In dangerous testing environments, the Enrichment Center promises to always provide useful advice. For instance, the floor here will kill you. Try to avoid it.
No, będę się starał. Dzięki za ostrzeżenie. M-, mówiłem, że to jest niebezpieczne. Dobra. Czy to się uda? Patrzcie. Poszło. Tylko to muszę poczekać teraz na wszystko, bo ja tutaj nie mogę tak operować. Teraz, teraz, teraz. To nie zdążyło. Ten portal gun sobie strzela jak chce. Przez to wydłuża mi tutaj, psuje wszystko. I do tego, do tego hałasuje. Leci? Jest, uda się, dobra. Mamy to. Winda działa, jest ok. Dostanę tam portal? Nie dostanę. No nic, czekamy. Dobra, dziękuję. U mnie ten portal gun strasznie hałasuje, nie wiem jak u was. Dajcie znać, no ale jak ja już go zdobędę, to oczywiście tak hałasować nie będzie.
The device has been modified so that it can now Manufacture two linked portals at once. As part of an optional test protocol, we are pleased to present an amusing fact. The device is now more valuable than the organs and combined incomes of everyone in
Subject hometown, yeah.
Je. Dajesz, Chell. Je. <laughs> Tak trzymaj, Chell. Je. Chell i Wilczu dadzą radę. Nie ma to tamto. A jak się zatnę gdzieś, to nic nie szkodzi. Se będę mógł uciąć, nie? Będę mógł sobie uciąć i, i, i dla was to będzie mało widoczne, dla mnie będzie e, fajne o tyle, że po prostu zaoszczędzę wam czas. No, także to jest fajna współpraca, o to chodzi właśnie, nie? Takie przechodzenie, no. Kto będzie chciał, ten będzie oglądać oczywiście.
Fling yourself. Fling into space.
GLaDOS, co ci się robi? Coś nie teges jest. Dobra, kostka tam poszła. Tutaj sobie aktywowaliśmy. Dobra, mamy to. Mamy tutaj niebieski dalej, mamy. Sio. Bierzemy kosteczkę. Poziom. Kurde. <laughs> Fajnie, fajnie. Dobra. Uff, mam. Mam to. Myślałem, że zgubiłem kostkę. Ale nie. Wilczu wiadomo, takie rzeczy potrafi zgubić, zbanić, tak? I tak potrafię. Ui. Ale nie tym razem. Tym razem się udało. <laughs> Dobra, lecimy. Siu, siu, siu. Debugujemy windę. Dobra. Kolejny test, który to już trzynasty. Raczej się nie uda.
Now that you are in control of both portals, this next test could take a very, very long time. If you become lightheaded from thirst, feel free to pass out. An intubation associate will be dispatched to revive you with peptic salve and adrenaline.
Raczej się nie uda zrobić całego rozdziału. Zobaczymy. Proszę bardzo, zawodowiec, zawodowiec. Hmm, prawie.
O nie! Dobra, teraz się uda, patrzcie. Bez wchodzenia. Działa? Działa. Mówiłem, że bez wchodzenia zadziała. Jaki tu mamy portal? Niebieski. Wychodzimy tędy. Tyk, tyk. O nie, to, to się poprawiło. Dobra, dobra. Stój. Teraz robimy coś takiego. I idziemy.
As part of a previously mentioned required test protocol, we can no longer lie to you. When the testing is over, you will be missed.
No nie, no weź. GLaDOS, nie bądź taka, no. Przecież dobrze robię. Dlaczego chcesz mi zrobić krzywdę jakąś? GLaDOS. Za to, że ci kamery niszczę. Ale to sobie założycie nowe.
All subjects intending to handle high-energy gamma leaking portal technology must be informed that they may be informed of applicable regulatory compliance issues. No further compliance information is required or will be provided, and you are an excellent test subject.
No ja jestem idealnym, ale... Weź mi nic nie rób. Umówmy się tak, dobra? Nic mi nie zrobisz. Znaczy zdecydowanie skakanie jest lepsze. Tak bunny hopować, nie? Przecież to zostało stworzone na bazie Half-Life'a. Znaczy we wszechświecie Half-Life'a. No ale w sumie na bazie też. Dobra. Trzeba zrobić coś takiego. Oby nie zginąć. Windę poproszę. Dobra. Niebieski albo pomarańczowy. Raczej pomarańczowy. Tak? Tak.
Very, very good.
Działa.
A complimentary victory lift has been activated in the main chamber.
No i o to chodzi, jak darmowe to biorę. Biorę dwa, jak darmowe. Dobra.
The Enrichment Center is committed to the well-being of all participants.
Lecimy do przodu. Ej, zraniłem się tą kamerą.
Cake and brief counseling will be available at the conclusion of the test. Thank you for helping us help you help us all.
Vital testing apparatus destroyed.
Dawaj te kamery.
Vital testing apparatus destroyed.
Ale muszę ją wkurzać, niszcząc te kamery, nie? Jak myślicie? Bardzo się będzie denerwować? No kurde, zniszcz się. Dobra. Trzeba zrobić szybkie. O fuck. Ostatnia szansa. Jest. Ale bym to prawie spieprzył. Bo ona się przecież po kilku uderzeniach niszczy, nie? Dobra. To już jest coś trudniejszego, ale damy radę, damy radę. Pewnie, że damy radę. Yy, dobra, tam użyłem pomarańczowy. No nie. Gdzieś tutaj będę musiał wcelować. No kamera.
Vital testing apparatus destroyed.
O nie. Dobra. Teraz sobie nie doskoczę, ale doskoczę sobie tym razem. Wynocha z tą kamerą. Tylko ja tu mogę kamerować. No. Znowu się nie udało. Na razie nie ma potrzeby ciąć tego wszystkiego. Dobra, jest ok. Tutaj musimy zrobić prawie że to samo. Prawie że to samo. Dobra. Trzeba będzie zrobić coś takiego. I... Ej, patrzcie, to leciało gdzieś tu. No nie mogę pingować, to nie jest kopa, nic. Ale przeszło. Przelecimy, przelecimy. Dobra. Tutaj trzeba będzie coś takiego pewnie zrobić. Tak? No mamy tu raz. Dobra. I jesteśmy.
Vital testing apparatus destroyed.
Dobra. Robimy coś takiego. Dobra.
Did you know you can donate one or all of your vital organs to the Aperture Science Self-Esteem Fund for girls.
Ha, idealny timing.
It's true.
Ja, ja, ja nie chcę oddawać organów. GLaDOS, nie. Dobra. I to był ostatni test, tak mi się wydaje, w tym odcinku. Zobaczymy, jak to będzie. Yy, I mam nadzieję, że mimo wszystko się podobało. Nie wiem, czy ten ostatni, czy to był ostatni. <laughs> Może ten będzie ostatni, co zrobiłem przed chwilą. Także tutaj się za chwilę pożegnamy. Więc kamera nie ma.
Due to mandatory scheduled maintenance, the appropriate chamber for this testing sequence is currently unavailable. It has been replaced with a live fire course designed for military androids. The Enrichment Center apologizes for the inconvenience and wishes you the best of luck.
No nie, wieżyczki. Kamerę ci zniszczę na koniec odcinka.
Vital testing apparatus destroyed.
Activated. Please put me down.
Ahaha.
No hard feelings.
Dobra, zobaczmy, czy pójdzie szybko, czy nie.
Vital testing apparatus destroyed.
Would you come in? Who's there? Target lost.
A mnie trafiła.
Hibernating.
No siema.
Malfunctioning.
Dobra, na szybko zrobimy chociaż część tego testu.
Vital testing apparatus destroyed.
Ała. Do widzenia. Nie ma takiego strzelania we mnie, tylko ja strzelam w was. Ja tu jestem strzelcem po prostu. To będzie słabe troszkę.
Searching.
Ale mam tu kostki.
Searching. I see you.
<laughs>
I don't hate you.
Dobra. Mamy to.
Hello. Target lost. Are you still there?
Załatwimy cię kostkami.
Nap time. Why?
Wow.
Deploying. Are you still there?
Rozwalone wieżyczki. Ała, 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 ała.
I don't hate you.
Ała. <laughs> Co ja robię?
I see you. Searching.
Ej, ona mnie widzi.
Sleep mode activated.
A to widzi mnie kamera.
Sleep.
Vital testing apparatus destroyed.
Ała, ała, ała. <laughs> No nie, nie żyję. Czekaj, gdzie zapisało? Tutaj.
Who's there?
Ahahaha. Ogień przyjacielski, hurra. Nie ma takiego. Ale salto zrobiła.
No hard feelings.
Ej, ale to zrobiłem teraz, nie? Musicie docenić to. Musicie to pochwalić. Dobrze to zrobiłem.
Vital testing apparatus destroyed.
Goodbye. Uh-oh.
Goodbye.
Activated. Searching.
Z drogi.
Malfunction.
Well done, Android. The Enrichment Center once again reminds you that Android Hell is a real place where you will be sent at the first sign of defiance.
Okej. To dobrze, że nie jesteśmy androidem. Dobra, także dziękuję za uwagę. Udało się rozwalić wieżyczki. Trzy testy do końca pierwszego odcinka, pierwszego rozdziału. Zobaczymy, ile nas jeszcze tutaj testów czeka. Czy więcej, czy mniej. No tak mi się na razie wydaje, że tak by wystarczyło to wszystko. Także,
The vital apparatus vent will deliver a weighted companion cube in three, two, one.
także dziękuję, trzymajcie się. No oczywiście nie zapomnijcie ocenić, skomentować i napisać, że jestem słaby, bo zginąłem. No i na razie i cześć!